Cześć, zostało nam do świąt y, lekko ponad trzy tygodnie, czyli idealny moment, żeby przygotować sobie y, ciasto na piernik staropolski bądź długo dojrzewający. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak je przygotować, zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Do przygotowania piernika będziemy potrzebowali pół kilograma mąki, dwieście pięćdziesiąt gramów miodu, dwieście gramów cukru, dwa jajka, dziesięć gramów sody, siedemdziesiąt gramów mleka, dwadzieścia pięć gramów przyprawy do piernika, sto dwadzieścia pięć gramów masła oraz sól. Jeżeli chodzi o miód, najlepiej mieć taki naturalny, prawdziwy. Bierzemy się za przygotowanie. Na początek w rondelku musimy rozpuścić y, cukier, miód i naturalne, prawdziwe masło. Tutaj musimy pilnować, żeby to podgrzać tak dobrze, ale nie zagotować, więc ja będę cały czas stała i to obserwowała. Jeżeli boicie się, że y, macie za gruby cukier, że ten cukier Wam się nie rozpuści, tutaj śmiało też możecie użyć cukru pudru, aczkolwiek ja preferuję zwykły, klasyczny cukier. No i co? Mieszam, żeby nic się nie przypaliło i spotykamy się za chwilkę. Mieszam już tak, ja wiem, z pięć siedem minut. Jak widzicie, masło mi się jeszcze nie rozpuściło. Yy, a to dlatego, że ja używam masła mrożonego. Po prostu jak są gdzieś czasami jakieś promocje, kupuję go więcej i zamrażam. Dzięki temu ono yy, nie jełczeje, tak jak czasami w lodówce, jak za długo leży, tylko zawsze jest świeże, a później ono i tak idealnie nam się rozpuści. Także tu jest taki mały yy, protip, uwaga dla Was. Yy, za chwilę to się zagotuje i jak już yy, masło się rozpuści, odstawiam do ostudzenia. Masa gotowa. Jak widzicie, cukier nam się całkowicie rozpuścił. O to chodziło. Odstawiam do ostudzenia. Masa już nam przystygła, więc bierzemy się za dalsze przygotowanie ciasta. Teraz musimy mąkę przesiać przez sitko. Wy oczywiście możecie zrobić ten piernik z podwójnej porcji, czyli z kilograma mąki. Po prostu te wszystkie składniki musicie przemnożyć razy dwa. Ja w zeszłym roku robiłam z kilograma i niestety to jest dla nas troszkę za dużo, więc myślę, że pół kilograma będzie optymalnie. Mąka przesiana, do tego soda.
Następnie przyprawa do piernika. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jaką przyprawę do piernika bądź przyprawę korzenną Wy polecacie, bo ja y, przeleciałam ich w sklepie naprawdę dużo i praktycznie każda ma, znaczy inaczej, każda, z którą ja się spotkałam, miała w składzie cukier, mniej bądź więcej, ale miała. Bardzo chętnie bym kupiła taką, która w składzie nie ma cukru, no bo on jest tutaj niepotrzebny, więc jeżeli znacie taką, dajcie znać w komentarzach, ja z chęcią y, się w nią zaopatrzę. I to jest etap, w którym możecie dodać yy, drobno posiekane orzechy. To jest bardzo opcjonalne, możecie bądź nie. Ja zawsze na tym etapie dodaję dosłownie jedną małą łyżeczkę kakao, żeby on był taki troszkę ciemniejszy. Kakao też sobie przesieję przez sitko. O, dosłownie tyle. On wtedy będzie miał taki yy, intensywniejszy troszkę kolor. Ale tak jak mówię, możecie nie dodawać kakao, a tutaj możecie drobniutko posiekać orzechy i dodać te orzechy. A ja sobie teraz to wszystko przemieszam. Jak widzicie, ja do wymieszania wszystkiego wzięłam taki duży garnek. Będzie najprościej, on jest ciężki, trzyma się podłoża. Do tego mleko, dwa jajka średniej wielkości. No i nasza wcześniej przygotowana, przestudzona masa. Jak widzicie, ona jest taka gęsta, kremowa. To jest właśnie to, o co nam chodziło, że ten cukier się całkowicie rozpuścił na dnie garnka, nie ma jakiejś takiej skorupy cukrowej. Dobra. No i chyba zostało nam najgorsze, czyli <laughs> wymieszanie tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o taki piernik, on musi spędzić w lodówce no minimum te dwa trzy tygodnie, czyli akurat jeżeli przygotujecie w najbliższych dniach, śmiało będziecie mieli gotowy na święta. Można z niego zrobić dwie opcje. Taki piernik, piernik, czyli upiec z blat, biszkopt, znaczy biszkopt, blat i przełożyć go, ja przekładam zawsze jedną warstwę, robię z powideł śliwkowych, a drugą warstwę y, robię taką masę z kaszy mannej. No i oczywiście część też idzie na pierniczki. Już nie przygotowuję oddzielnego ciasta na pierniczki, tylko właśnie z tego ciasta biorę sobie kawałek i przygotowujemy pierniczki. Te pierniczki są naprawdę smaczne.
To jest właśnie to, o czym mówiłam. Tutaj trzeba troszkę popracować, bo to ciasto jest takie lepkie, gęste. Sitko Was serdecznie zapraszam do dołączenia Was do naszej grupy na Facebooku, do zaobserwowania nas na Instagramie. Dajcie znać też w komentarzach, czy lubicie y, piernik bądź y, w ogóle przyprawę korzenną. Ja znam takich, co niekoniecznie lubią, ale ja jestem fanką. Ten piernik y, po tym czasie, który spędzi w lodówce, on powinien stać się taki twardy, gęstszy, bardziej kleisty, ale będzie Wam się naprawdę bardzo ładnie wałkował. Dobra, myślę, że już mamy wymieszane. Żeby nam to nie zajmowało dużo miejsca w lodówce, ja sobie wezmę szklane naczynie i przełożę. Ciasto na piernik mamy gotowe. Tak jak mówiłam, minimum dwa trzy tygodnie w lodówce. Jak dłużej się, jak dłużej postoi, też mu nic nie będzie, będzie może nawet smaczniejszy. Was po raz drugi serdecznie zapraszam na naszego Instagrama, tam na pewno wrzucimy jakieś pierniczki bądź piernik, to co z tego przygotujemy. Dzisiaj nie będę nic robiła, dzisiaj to ląduje w lodówce i czeka. Także od nas dzisiaj wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznych pierników, smacznego piernika. Do następnego, hej! Dzisiaj nie ma żadnej próby smaku, bo ciężko, <laughs> nie chcemy Was trzymać z tym przepisem tyle czasu. Więc wrzucamy Wam tutaj zdjęcie, jak w tamtym roku wyglądał piernik staropolski, długo dojrzewający, który właśnie przygotowałam z tego ciasta. Także możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda po upieczeniu.
Minęło pięć dni, odkąd piernik jest już zrobiony i pokażę Wam, jak on się teraz zachowuje. Zobaczcie, to ciasto jest naprawdę twarde, czyli to, o czym mówiłam, że jak ono spędzi trochę czasu w lodówce, to będzie twarde, więc jeżeli będziecie już chcieli z niego coś przygotować, to zalecam y, chwilę wcześniej wyjąć z lodówki, wtedy nie będzie aż tak twarde, bo teraz nawet ciężko jest je wyjąć z miski. Także jeżeli będziecie coś robić, chwilę wcześniej wyciągacie, ono wtedy staje się takie bardziej miękkie.